Grady Hendrix, kochani, jeden z mistrzów współczesnej grozy. I tym razem Hendrix w swojej najsmutniejszej, najstraszniejszej i najlepszej powieści do tej pory. Kochani, bez żartów, w bezsenną środę, jak sprzedać nawiedzony dom. Hej, hej, moi drodzy, w ten jakże mroczny, jakże tajemniczy i straszny dzień. Witam Was Olga z Wielkiego Buka. Bezsenna środa, dzień horroru, dzień grozy, dzień opowieści tajemniczych i niesamowitych. To cykl na Wielkim Buku, który prowadzę już od ponad 11 lat, a który poświęcony jest mojemu ukochanemu gatunkowi, jakim jest horror. To właśnie w Bezsenną Środę poznajemy wyjątkowe i niesamowite tytuły tego gatunku i dzisiaj będzie właśnie taki tytuł, jeden z tych, które dokładnie pokazują to, o co mi w horrorze chodzi. Przed Wami Jak sprzedać nawiedzony dom Grady'ego Hendrixa. Wyczekiwany przez nas najnowszy tytuł pióra tego postmodernisty grozy, który tym razem serwuje nam nie lada skrajne emocje.
Miałam, słuchajcie, taki plan, że nagram Wam wrażenia tuż po lekturze, tak zupełnie na świeżo, ale powiem Wam, że te wrażenia to był przede wszystkim dojmujący smutek, co się naprawdę rzadko zdarza przy lekturze horroru, natomiast przy najnowszej powieści Grady'ego Hendrixa po prostu zechciało mi się, słuchajcie, płakać na koniec i poczułam taki wręcz taką kulę w brzuchu, taki węzeł. Byłam ogromnie zaskoczona tym uczuciem.
Louis i Mark wychowali się w ciepłym, kochającym domu u boku cichego ojca naukowca i matki. Matki o bardzo artystycznej duszy. Relacje rodzeństwa jednak od lat są dość skomplikowane. Kiedy ich rodzice giną w tragicznym wypadku, wbrew wszystkiemu muszą się spotkać. Muszą zająć się swoimi rodzinnymi sprawami, muszą zająć się również tym, co zostało. A został dom. Dom pełen rupieci, jak to dom. Dom pełen wspomnień i dom pełen artystycznych projektów ich mamy. Mamy, która całe swoje życie była lalkarką i prowadziła swój specyficzny teatrzyk. Ba, Louis i Mark wychowali się w ogóle pośród jej lalek, pośród pluszaków, pośród marionetek ożywianych jej głosem. Ona nadawała im sens istnienia. Pośród wzajemnych żalów, wyrzutów i złości Louis i Mark odkryją jednak też coś, co nadało kształt całej ich rodzinie i całej przeszłości.
Ta powieść bardzo, słuchajcie, długo buduje nam klimat, buduje nam nastrój, wprowadza nas w atmosferę i w relacje międzyrodzinne i to, co dzieje się między bohaterami. I bardzo długo trwa, aż dojdziemy do tego momentu tej realnej, namacalnej grozy.
Skrajne emocje, skrajne emocje.
Inaczej nie da się ująć tego, do czego doprowadził mnie Grady Hendrix swoją książką. Podczas lektury Jak sprzedać nawiedzony dom miałam takie momenty i uśmiechu, i śmiechu również, i skrajnego przerażenia, i dojmującego smutku. Do tej pory, a raczej może od bardzo, bardzo dawna, żadna powieść grozy nie wywołała we mnie właśnie takiego uczucia. Bardzo mnie wstrząsnęła moim wnętrzem. Historia Louise i jej brata, słuchajcie, zaczyna się niczym taka dość przygnębiająca powieść obyczajowa. Rodzice giną w koszmarnym, nie do końca wyjaśnionym wypadku, ale to na razie nie ma znaczenia. Louise zostawia córeczkę, wyrusza do rodzinnego domu. Hendrix od początku skupia się na relacjach rodzinnych, przede wszystkim na relacjach Louise z bratem. To są relacje chaotyczne, pełne złości, pełne wyrzutów właśnie, też pełne niedomówień i gniewu. Dom rodziców przestaje być miejscem jakichś tam wspomnień, a staje się <laughs> miejscem zaciekłej batalii rodzeństwa. Oni spoglądają wtedy na ten dom jak na problematyczny spadek i w ich działaniach, w ich słowach bardzo łatwo można odnaleźć wszystkie rodziny na całym świecie, które po śmierci bliskich zaczynają swoją kłótnię. Tutaj brat chce zmieść wszystko z powierzchni ziemi i sprzedać dom jak najszybciej, natomiast siostra chce zgłębić się w to, co zostało po rodzicach, przejrzeć wszystkie rzeczy. No i właśnie w ich słowach i oskarżeniach można znaleźć wszystkich z całego świata. Można parsknąć śmiechem, można się zamyślić, ale przede wszystkim Hendrix, jak się okazuje, słuchajcie, całkowicie usypia naszą uwagę. Groza i strach bowiem, słuchajcie, tutaj wczołgują się tak zupełnie niezauważenie. Słuchajcie, dom jak to dom był świadkiem wielu radości, był świadkiem wielu tragedii. A ten dom na dokładkę jest bardzo charakterystyczny, dlatego że w jego ścianach patrzą tysiące oczu. No właśnie, całość prowadzi kultowa książka dla dzieci amerykańsko-brytyjskiej pisarki z 1922 roku Marjorie Williams, czyli powieść Aksamitny Królik. U Hendrixa ta powieść, która już sama w sobie jest dość koszmarna, zyskuje jeszcze głębsze, koszmarne znaczenie.
I tutaj pozdrawiam najserdeczniej, słuchajcie, i Magdę z Grozowni, i Uncelka, którzy mieli rację. To jest najlepsza powieść Grady Hendrixa i ja się podpisuję pod tym, bez dwóch zdań.
I tak, kochani, to jest najlepsza powieść Grady'ego Hendrixa do tej pory. Ja się nie spodziewałam, że uderzy we mnie po prostu z taką siłą. Co więcej, słuchajcie, ja skończyłam tę powieść połykając łzy. Dziwne, prawda? Najpierw miałam, słuchajcie, oczy szeroko otwarte z przerażenia, wstrzymywałam oddech, a potem nagle, no, smutek uderzył we mnie z impetem, jakbym cegłą dostała. Hendrix na dokładkę robi to jednym celnym zdaniem. Zmienia perspektywę, sprawia, że horror nabiera tutaj tego właśnie głębszego znaczenia. Bo, i to jest najważniejsze, Jak sprzedać nawiedzony dom jest właśnie horrorem, horrorem w najlepszym tego słowa znaczeniu. Takim horrorem, o którym ja Wam opowiadam od początku. To jest horror, który nie tylko przeraża, Ale który w zamian daje coś więcej. Przerażonych tak, w jakiś sposób, ale przede wszystkim pełnych przemyśleń, pełnych emocji. I rzadko, słuchajcie, zdarza się właśnie taka pozycja, taka książka, która wypełnia wszystkie te, nawet nierealne pola oczekiwań, kiedy mówimy o grozie. A Grady, słuchajcie, wypełnił wszystkie te pola, odhaczył wszystkie kratki. On, słuchajcie, zostawił mnie rozerwaną na kawałki i chwilę, słuchajcie, mi zajmie, zanim ja się pozbieram. Będę jeszcze myślała długo o tej powieści. Tak, kochani, Jak sprzedać nawiedzony dom to jest właśnie taki horror. O to wszystko mi chodzi właśnie w horrorze, w Bezsenną Środę. To jest taki horror, który właśnie coś takiego robi z człowiekiem. Oby więcej takich, kochani, czytajcie. Grady Hendrix, najlepszy z możliwych. Jestem ciekawa, co powiecie, kochani. Wiem, że lubicie Grady'ego Hendrixa, że sięgacie z przyjemnością po jego książki. One są różne pod względem i tematyki, i objętości. Zawsze poruszają jeden z tych takich haczykowych tematów, czyli albo to wampiry, albo seryjnych morderców, albo zombie. Tutaj mamy właśnie nawiedzony dom, ale słuchajcie, Grady Hendrix tutaj zrobił no majstersztyk. W poprzednich powieściach bywał naprawdę dobry, bywał świetny. Bywał też taki sobie, ale tutaj, w Jak sprzedać nawiedzony dom, Grady Hendrix wyszedł poza po prostu wszystkie <laughs> możliwe granice i sprawił, że, no tak jak Wam powiedziałam, te emocje były i są olbrzymie. Ja przeczytałam Jak sprzedać nawiedzony dom praktycznie naraz. I może to jeszcze sprawiło, że ja żyję bardzo tymi wszystkimi emocjami, że one się tak nagromadziły naraz bardzo szybko i one tak, wiecie, buzują po prostu. Ale to, jak on po prostu pod koniec jakby zrobił właśnie taką zmianę, taką falę, takie uderzenie, gdzie kilkoma zdaniami, a w zasadzie jednym zdaniem robi bum, bum i po prostu zaczynamy płakać, <laughs> przynajmniej ja miałam właśnie takie doznania i takie doświadczenia. No to jest właśnie horror, o to właśnie chodzi i mam nadzieję, że odkryjecie właśnie dzięki tej powieści Grady'ego Hendrixa, o co w tym wszystkim chodzi, że sięgniecie po tę powieść, że się w niej zanurzycie i z zaskoczeniem odkryjecie, jaka głębia może kryć się w powieściach grozy właśnie. Coś wspaniałego, coś wspaniałego. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że sięgnęłam po tę powieść. Trochę żałuję, że czekałam tak długo, bo od bardzo długiego czasu, od momentu premiery zeszłorocznej w oryginale, miałam tę powieść na czytniku, a tak czekałam do polskiej edycji, bo chciałam Wam opowiedzieć, żebyście Wy mogli sięgnąć i z jednej strony żałuję, a z drugiej strony jestem bardzo szczęśliwa, bo ta powieść już jest dostępna i jest w papierze i też jest na Legimi. Ja właśnie czytałam na Legimi, dlatego nie mam tutaj papierowej wersji, więc możecie czytać, możecie się zachwycać, możecie dzielić się emocjami, no i dawajcie koniecznie właśnie znać, co myślicie.
Kochani, poczytajcie sobie jeszcze o jak sprzedać nawiedzony dom na blogu Wielkiego Buka, jeśli macie ochotę, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!